W dniu dzisiejszym obchodzimy święto strażaka w Ostrołęce. Jednocześnie obchodzimy 20-lecie istnienia Państwowej Straży Pożarnej. Państwowa Straż Pożarna została powołana 1 lipca 1992 roku i zmieniło to radykalnie zasady ochrony przeciwpożarowej w Polsce. Można powiedzieć, że był to przeskok cywilizacyjny, ponieważ z organizacji, która była nie do końca umundurowana i wyposażona, odpowiadała jedynie za walkę z pożarami, staliśmy się organizacją mundurową, która zwalczała wszelkie zagrożenia, które wtedy pojawiały się w nowoczesnym świecie. Zaczęliśmy odpowiadać też za walkę z wypadkami drogowymi, z katastrofami chemicznymi, ekologicznymi, a w następnej kolejności też za pierwszą pomoc medyczną. Doprowadziło to do tego, że Straż Pożarna została zauważona, dofinansowana i obciążona nowymi obowiązkami, ale też i odpowiednimi środkami, które umożliwiły jej realizację nowoczesnych wymagań, które stawiało ówczesne społeczeństwo, ówczesna cywilizacja. W Ostrołęce na przykład doprowadziło to do tego, że w ciągu dwudziestolecia istnienia Państwowej Straży Pożarnej w zasadzie został wymieniony cały tabor samochodowy. Kiedy 20 lat temu jeździliśmy jeszcze starami 244, nie było szybkiej łączności, nie było szybkiego wykrywania. W tej chwili dysponujemy szybkim wykrywaniem, szybką możliwością reakcji, 5 nowoczesnych samochodów gaśniczych gotowych do wyjazdu, system selektywnego alarmowania, który umożliwia nam szybkie wysyłanie jednostek ochotniczych straży pożarnych do akcji za naciśnięciem jednego guzika, system monitoringu pożarowego w obiektach, który informuje o zagrożeniach w tych obiektach. Ponadto warto też wspomnieć, że 20 lat temu jeszcze zwalczaliśmy tylko 1/3, 1/4 tych zagrożeń, które pojawiają się teraz. Czyli jednocześnie zwiększyła nam się i ilość tych zagrożeń, ale też jakość. My musieliśmy przeciwstawić się temu swoją jakością i swoim systemem informowania i wykrywania tych zagrożeń. I dzięki temu, że dysponujemy nowoczesnym sprzętem, możemy realizować te zadania, które, tak jak powiedziałem, są o wiele zwielokrotnione. Angażujemy się dodatkowo też poza swoimi wymaganiami, które stawiają nam przepisy i przełożeni, w zwalczanie innych zagrożeń, które pojawiają się w społeczeństwie i taką tendencję będziemy chcieli utrzymać dla dobra i dla bezpieczeństwa społeczeństwa, miasta i powiatu.